Witajcie, moi drodzy, z tej strony Konrad i witajcie w klockach. Tak, w klockach. Też się zdziwiłem, co ja tu robię. Z racji tego, że bardzo dużo osób pisało do mnie, czy nagram w ogóle coś na YouTube'a. Większość jednak pewnie chciała klocki, zważając na ankietę w społeczności, w której zagłosowało bardzo mało osób, są sad i w ogóle. Ale no, moja widownia jest z klocków, więc pewnie chcieliście klocki, więc pomyślałem, że czemu nie. Mam nowy komputer w końcu. I to na shaderach i teksturpaku i modach. No, ale cieszę się w końcu. Więc nagramy w klocki, zobaczymy, co się tutaj zmieniło, powspominamy sobie. I od razu na samym starcie mówię, że nie będę nagrywał klocków już, bo po prostu nie sprawia mi to takiej radości, jaką mi sprawiał kiedyś. Więc jeśli chcecie zostać ze mną, to możecie pisać w komentarzu, co chcielibyście, abym nagrywał. Co jakiś czas mogę zrobić tego live'a z klocków, ale ogólnie to mogę nagrywać jakiegoś CS-a, Lola, nie wiem, może jakieś Q&A. Jeśli chcecie, to zadawajcie pytania. Zachęcam bardzo serdecznie. I jeszcze na samym starcie chciałem was zaprosić na mojego Facebooka, który jest w lewym dolnym rogu. Tak, w lewym dolnym, dokładnie. I co? I co, i co, i co, i co? I chyba możemy zaczynać, nie? Pochodziłem sobie tutaj troszkę już po tym Vertezie, bo to w sumie serwer, na którym się zaczęło grać w klocki, tak się moja kariera zaczęła tu. Więc zobaczyłem, że za dużo osób nie ma na trybach, bo jest w sumie 13 godzina, a jest wtorek, jestem chory. W sumie z jednej strony to dobrze, bo mam czas dla was nagrać, a z drugiej trochę Lipton, bo się źle czuję i będą zaległości w szkole. Ale no, jak zwykle na Skywarsach jest sporo osób, to możemy pograć trochę w Skywarsy. I akurat trafiłem idealnie. Konrad to kozak. Cóż to za cudowny kit. Czy jak to się tam zwało? Dobra, mam coś z knokiem, mam coś do obrony. Typ ma laga albo cheaty. Można się dobudować. Ten już tu mi zabrał wszystko. Giń. A kysz. Kurcze! <laughs> Cóż to za agresja. <clears throat> O nie, nie, nie. Tam ktoś jest. Idziemy go zabić. Tak się robi to w klockach.
Co on miał? Miał jakiś hełm. Miał łuk miał perłę. Spodnie. Czy lepsze? Raczej. Na szybko patrząc to nie. Yeah! Tak zaprzepaścić perłę. Nie mów mi, że będziesz uciekał przede mną. No nie uciekaj, tak się nie robi. To wy jeszcze sojusz macie? Nie, nie macie. To chociaż tyle. Teraz czekamy. Co to? No to ten Blaze. Dawaj. Zostaw tamtego Steve'a, chodź tu. Wiedziałem, że się cofnie. A, bo był podpalony. No dobra, GG. Skała 1 jeszcze raz. Czemu nie? Uhonoruj. Nie, już nie mogę. O, to jest ten sam koleżka chyba. Mam topór. Łuk. Zbroja to słaba, ale coś jest. Już myślałem, że zginę przez chwilę. To było niefajne tak wcześnie. <laughs> Nie mam spodni, tak? Tak. Ogólnie z itemami jakoś fatalnie nie jest. Teraz już w ogóle nie narzekam. Do tych spodni mi brakuje. Krzyś znowu ma itemy wykokszone. Noż. <laughs> Ktoś mnie od tylca wziął. Nie fajnie. Tam się biją. Uhuhu. Co mnie? O ty. <laughs> Dobra, dobra. Jakoś ta gra się toczy. Może mamy szansę wygrać. To wygrał? No, wygrała na jednym. No nic, GG. Klasa. Co ja wybrałem? Myśliwy. W ogóle nowych klas jest trochę. Szarża, bo czemu by nie? To mnie leje znowu po mordzie na samym starcie. A idź pan. Dobra. Ten zabity. A ten co? Kurczę! Kolejny! <clears throat> Prawie padłem. Co tam się dzieje? Wszyscy latają w ogóle. Beacon Hub. Tam ktoś się wspina. Już nie.
Coś ma lodowy kieł. O, to ciężko może być. Ma o wiele lepszy mieczyk. No ja no kolego, mordo, no. <laughs> Leciał przez moje tornsy XD. A ty prawie padł i tak. Nie mówcie, że on zginął. XD, GG. Kurteczka, willa. Dobra, mam jakąś klatę. Klasa wybrana. Willa. No Tomahawk, pamiętam ten gadżet, to było fajne. Lewandowski dostał bana. O nie. Trochę nie ogarniam, gdzie tu są itemy jeszcze. Ale jakoś akurat mi się udało. Potrzebiki Rambo to też były dobre itki. No, ostatnio przechodziłem trochę parkurów, zobaczymy. No to nie przyniosło, <laughs> widzę, żadnej korzyści. Chodź tu, mój triplu. Quadra. Co to? <laughs> A, to jest ten pajęczek. No nie, no nie wierzę. Dobra, ja mam... Ojej, oj. Niebezpiecznie tu było przez chwilę. Ja mam takie dobre itemy teraz, z tego co widzę, że jest. Czy ja mam łuk? Nie mam łuku. Tu mam na knoka. Dobra, idziemy dokończyć szybko. Co ja się będę bawił tutaj. No, tam gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, jelo. No, ej, mordo! <laughs> Profesjonalne uciekanie! Kurczę. Nie spodziewałem się tego. 5 dusz. Miecz. O, Bazylika. To była fajna mapa. Pamiętam, że na rankedach się bardzo długo tu grało. Breko Play, pozdrawiam. <laughs> Odpiszemy mu. <laughs> Już to zrobiłem. Tego się nie spodziewałeś, no widzisz. Nie, nie dodaję do F-ki. Jak się nie znamy, to nie dodaję do F-ki. <laughs> Poza tym ja tu i tak nie gram, to nie ma sensu. Boże, co ja zrobiłem? <laughs> Ale to zmisowałem, ja tam coś wywaliłem przez przypadek. Spodnie chyba. No, nie ma sensu, nie znamy się po prostu. A ja i tak nie gram w klocki. To jest pożegnanie. <laughs> Pełne. No jaka może być odpowiedź, no. Giń! Ty! Ty zły człowieku. <laughs> A, w sensie jemu chodziło, czy mam pełną ewkę. Nie mam pełnej ewki, ja mam mało osób w ewce. O. Ale bardzo miło, że mnie ktoś tu kojarzy. Bo ja powiem szczerze, że wchodzę na serwer teraz i połowy obecnej moderacji nie znam. Więc bardzo dużo się tutaj ludzi przewinęło, jak mnie nie było. Ech, czy to źle? Czy to dobrze? Nie wiem. Gdzie ten kolega może być? Ja w ogóle wolę ten łuk. Czemu ja mam ten łuk? Wcześniejszy. Gdzie on jest? Morda, no nie mów, że ty kampisz tam. Co to za krowa była, ty? Krowa na rakiecie! To będzie taki tytuł będzie odcinka. Krowa na rakiecie, nie? Krowa na rakiecie!
Mamy refa. Siemka, Just Sadness. Mojego łapką biję, Boże. O, mam dobry miecz. A, i nie żyje. Ciekawie. Kiedy powrót? Nigdy. <laughs> Bynajmniej jakoś się na to nie szykuję w ogóle. Nie śpieszy mi się na powrót na YouTube'a. W sensie na YouTube'a może co innego, ale nie na kloce. Czasami jest takie, a sobie zagrał w klocki i idzie się zagrać, ale tak to nie, już tego nie ma. Nie, nie. <laughs> Why? O, orbita. Tu zawsze mi każdy uciekał, to mnie trochę denerwowało. Chyba Domix to budował. Domix, co ty robisz, Domix? Czy już nie robisz, bo ty chyba też tu nie grasz, ale... Szczegóły. Ktoś szedł tam. Ten w ogóle mnie ominął. Idziemy go zabić. Wojcie. O. Co? Nie ma sojuszy, dawaj. Dawaj. No dawaj, klepsztaj. No nie uciekaj! Chodź. O ty dzikusie, ty. Nie wiem skąd ja mam ten hełm, ale jak mam, to mam. Dobra, nie no, nie mam zamiaru się gonić z nim. Giń! Pójdziemy tamtego zabić może. Chociaż ten kusi, bo ma loła teraz. Dobra, już nie kusi. Tu jest ktoś? O, tam jest ktoś, tam jest ktoś.
Lepsze spodnie. Miecza nie miał. O, tam jeszcze ktoś jest. Idziemy. Liquidation. No i to mnie zawsze denerwowało. Jeden biegnie za drugim, drugi za trzecim. Ah! Co on ma takiego loa dalej? No, ulepszeń nie ma pewnie. Wracaj. Noż. Chodź tu. Nie, nie wiesz. Noż. Po prostu nie wierzę. Chodź. No nie oraj, proszę, no. Ludzie. Dobra, w końcu. Teraz ten. <laughs> Teraz ten będzie orał. GG. GG. Park 1. I cyk. O, tu była zawsze skrzynka pod tym. O! Miecz. Nawet dobry miecz, nie powiem, że nie. Steinar. Pamiętam Steinara. Kurczę.
I dupa. Padłem. <clears throat> No nic, chyba tak możemy zakończyć ten odcineczek. Uhonorujemy tego koleżkę. Uhonoruj. Just. Honoruj, tak? Aha, dobra. Proszę. I chciałem wam bardzo serdecznie podziękować za oglądanie tego odcinka. I zachęcam was jednak do pisania tych komentarzy, co chcielibyście zobaczyć na moim kanale w przyszłości. Albo jakieś zadawanie pytań, to może będzie Q&A. <clears throat> Sorki, rybka. No i co ja tu mogę więcej mówić? Proszę tylko nie piszcie, żebym nagrywał klocki, bo jak się czegoś nie lubi, to nie ma sensu po prostu. Róbcie to, co lubicie w życiu. Jak coś wam nie sprawia przyjemności, to się za to nie bierzcie. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Możecie zostawić łapeczkę jakąś, komentarzyk. Napisać, co tam u was, bo dawno mnie tu nie było. I co? Co? No jedyne, co wam mogę życzyć, to w sumie miłego dnia, wieczoru, roku, bo w sumie nowy rok też. Dobra, dzięki. Siemaneczko.